Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I przez tory.
Regio train from Frankfurt an der Oder is arriving on track two, platform two.
Po papiery jakieś chyba.
Train terminates here.
A żeby tak szybko?
Please stand away from the platform edge.
No bieg.
Der Zug von Frankfurt an der Oder fährt auf Gleis zwei am Bahnsteig zwei ein.
A jeszcze ma od... A, dwadzieścia pięć.
Dieser Zug endet hier. Vorsicht an der Bahnsteigkante bei der Einfahrt des Zuges.
No wiesz,
W trosce o swoje bezpieczeństwo, jeśli jesteś świadkiem podejrzanego zachowania lub widzisz porzucony bagaż,
znaczy, zachowania. Może bagaż.
Dlatego tak fajnie stała wtedy.
powiadom ochronę dworca lub Straż
Co?
To ten komputer był.
Ochrony Kolei pod telefonem dwadzieścia dwa czterysta siedemdziesiąt cztery zero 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 zero.
I znowu leci.
Bagaż pozostawiony bez opieki zostanie usunięty i może być zniszczony na koszt właściciela.
Teraz pojedzenie. Pojedzenie teraz.
To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended luggage, please report it to the security service or call the emergency number twenty-two four seven four oh oh oh
I to ten ulubiony.
A to na Koszyn będzie jechał.
oh. Pociąg Regio Pliszka do stacji Szczecin Główny przez stację Czerwieńsk, Kostrzyn, Gryfino stoi na torze pierwszym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie czternastej dwadzieścia
Ona to wszędzie P K S.
Co?
pięć.
Ona to wszędzie P K S, ma pociąg taniej niż P K S.
Kto?
No i już tak, kurde.
Co?
Co było biedące. Nady. Nimola. Ja tam nie mam czasu, jak jestem zielony, to mnie i coś innego myślę. O czymś innym myślę.
No to przyjdziemy. Klapen, klipen, dupen będzie, on podjedzie te, te, te ja. O to ja to tutaj. To ja to.
Jedzie już? Nie, tam widzisz? Zaraz zatrąbi, zobaczysz. Ogłuszy Grażynkę.
Pociąg Regio Pliszka do stacji Szczecin Główny przez stację Czerwieńsk, Kostrzyn, Gryfino odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
Ja to nie wiem.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Jaki? Weź mi pomóż.
Złoty?
Wróci moje maleństwo!
<laughs>
Wróciło moje maleństwo! Już nie ma wiesz, który.
Wiem.
Wróci moje maleństwo! No i to mi się podoba!
Ja pier... Wróciło twoje kochane maleństwo. O. Uuu.
Dawno go nie nagrywałem!
<laughs>
O, zatrąbi spokojnie. Dawno go nie nagrywałem. Po ilu czasie, co nie? Z manewrami go nagram w sumie.
Dobra, nie biegnij. Mamy minutę.
Gliwice.
To będzie Wrocław.
Nie wiem. Eee, teraz musi, wszystko to musi przygotować, co nie? Dawno to on nie jeździ, po pierwsze. Teraz to są wjeżdża. Chyba po naprawie. To Wrocław chyba. Tam zaraz będzie jechał. Ten zaraz będzie jechał, bo ma jedno światło.
Jak... A.
Boże święty, dobrze, że wróciłaś, moje maleństwo moje. Łe, czy wróci, czy nie wróci?
Nie zdążył chłopak.
Co?
No tu był i pojechał już przed nosem. Nie czekał na następny bilet, ten spokojnie jedzie chłopak. Eee,
To zaraz zwinie. Tylko musi białe światło.
jak białe.
Zaraz zobaczysz.
O, idzie pan konduktor.
No dobrze, że wróciłaś. Po tylu czasie go nie nagrywałem. Ej, ale...
Dzień dobry. Po tylu czasie wreszcie go znowu nagrał. Na Gorzów tu zawsze nagrywaliśmy. Wróci kiedyś, to będziecie z Czerwińska nagrywali.
O, tamta dalej będzie manewry robił. Ciężkie manewry będę robić.
Lublin Główny. To stąd chyba pojedzie.
Tak, a ja go już nie nagrywam.
Dobra, idziemy.
Dobra, tylko niech na manewry zacznie zrobi.
No przecież on nie zacznie, on tu stoi.
Musi pojechać, bo musi puścić tor.
O.
Bo jest na Lublin główny już przygotowany pociąg. On musi tam pojechać. A najpierw Alice musi, nie mieści, nie mieści zrobić. Mhm. Jak mi dodadzą go do tego, kurde, do maszyn.
Nie mów, że stąd pojedzie. Jeszcze nic nie ma.
piętnaście minut opóźnienia ma.
To.
Eee, ten. Wyszkuszkowski.
Dobra, chodź.
Dobra już, spoko.